Cześć, witam Was w nowym weekly vlogu na moim kanale. Zaczynamy klasycznie od spaceru, chodzimy po jakichś chaszczach. Nie mamy pojęcia, gdzie idziemy.
Dobrze. Fajne, co?
No. Jest już 12, a ja dalej nie jadłam śniadania, co jest w sumie nietypowe, bo zwykle od razu po spacerze jemy sobie śniadanie. No bo wiadomo, że przed spacerem Spinelek by nam nie pozwolił na to, żeby jeszcze jeść na jego oczach, kiedy on już się powstrzymuje od kilku godzin, żeby się załatwić. Szczególnie powiem Wam, że nie mam po prostu serca tak robić. Ja, wiecie, od razu po pobudce idę sobie do łazienki, załatwiam się, a jego jakbym trzymała, to czułabym się po prostu jakoś tak egoistycznie, szczególnie, że on jest naprawdę super psem, który nas w ogóle nie budzi, chyba że już jest jakaś awaryjna sytuacja, ale daje nam naprawdę pospać, do której chcemy. Podchodzi do nas dopiero jak widzi, że mamy otwarte oczy, więc no, wolę z nim wyjść od razu. Wziąć tylko albo szybki prysznic, czy przemyć twarz, nałożyć krem. Po spacerze właśnie zwykle sobie jemy śniadanie, ale dziś się wkręciłam w czytanie wiadomości od Was i komentarzy, bo wczoraj pojawił się po raz pierwszy film na moim kanale i powiem Wam, że naprawdę się bardzo cieszę. Dziękuję za wszystkie wiadomości. Okazało się, że w ogóle dużo osób jest teraz na takim etapie, na którym ja byłam te kilka miesięcy temu, więc fajnie, że mogę kogoś zainspirować do tego, żeby pójść we własnym kierunku. I cieszę się bardzo. Dostałam też dużo wiadomości od rodziny, znajomych, że wyszło naprawdę fajnie i naturalnie, więc fuck, super, jaram się, serio. Szczególnie, że powiem Wam, że założyłam tego YouTube'a też po to, żebyście mogli mnie trochę lepiej poznać, bo wiecie, ja na Instagramie jestem sobą i nigdy nikogo nie udawałam, ale tam wrzucam głównie zdjęcia, raz na jakiś czas pojawiają się jakieś storiesy, które znikają i ktoś wchodząc na mój profil tak naprawdę nie jest w stanie ogarnąć, jaką jestem osobą. A tutaj na YouTubie na pewno się trochę zbliżymy i zobaczycie, jak wygląda moje życie i będziecie mogli trochę mnie bliżej poznać. Dobra, zabieram się za śniadanie. Będę robić jakąś basic owsiankę, bo jak przychodzi jesień, to zawsze mam ochotę na jakieś takie ciepłe śniadanie. Zapraszam.
Boże, ale to jest dobre. Jagody zebrane przez moją babuszkę. <laughs> Powiem Wam, że się tego nie spodziewałam. Zgrałam już wszystkie filmy na tego pierwszego weekly vloga, bo niby coś tam na bieżąco sobie montowałam, ale dopiero teraz mam jakby wszystkie filmy. No i patrzę, że ich jest aż 164. Mega dużo, albo tylko mi się tak wydaje, no bo to jest mój pierwszy vlog, więc w sumie nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Oddawaj. Dzień dobry w niedzielę. My się właśnie ubieramy i lecimy na spacer. Dziś mamy ochotę pojechać trochę dalej, więc postanowiliśmy wybrać się do rezerwatu Bagno Bocianowskie i zabieramy ze sobą Spinela, bo mamy ochotę właśnie poznać jakieś fajne nowe miejsce, bo nam już czasem spacery w tych samych miejscach się nudzą, a co dopiero takiemu Spinelkowi, który tam już ma wszystko obwąchane. No, to jest super w posiadaniu psa. Ma się ochotę oglądać jakieś nowe miejsca, jeździć w jakieś nowe miejsca, do lasów i tak dalej. I na pewno kiedyś w niedzielę nie chciałoby mi się <laughs> jechać do jakiegoś rezerwatu o 8:30.
Jeszcze nadzieję.
No i bardzo nie chciał się przyznawać do tego, ale mamy przerwę na maka.
Założyłem czapkę, żeby mnie nikt nie poznał.
Incognito.
Ale mamy dziś chillową niedzielkę. Najpierw spacer w lesie chyba dwugodzinny, potem trochę porządki w chacie i totalne nic nie robienie, a teraz jedziemy na masaż.
Tak, pierwszy raz od tygodnia mogliśmy nic nie robić i siedzieć przy kompie i oglądać głupoty w internecie, więc to był fajny dzień.
No to ty bardziej. Chociaż no w sumie tak.
Rzadko się zdarzy taki dzień, naprawdę.
To prawda. No i w sumie też dawno nie byliśmy na masażu, ale dostaliśmy od mojej siostry voucher na urodziny i sobie zrealizujemy masaż dla dwojga. <laughs> Sexy. <laughs> Kupię ci takie. O Jezu, powiem Wam, że tak świetnie się czuję po tym masażu, że już zapisaliśmy się na kolejny na za 2 tygodnie, bo ja tam prawie zasnęłam. Cudo, naprawdę. I zawsze po masażu mam tak, że mam ochotę leżeć, w ogóle się nie napinać, żeby żadne mięśnie mi się nie spięły i nie robić nic, ale będę robić, bo biorę się za montowanie vloga. Trochę mi się z tym schodzi, bo mam naprawdę dużo tego materiału, no i są to początki, więc wiem, że trochę więcej czasu muszę poświęcić, żeby się tego wszystkiego nauczyć. Ale cieszę się, mi się to podoba, jaram się, więc super. Wiem, że z czasem będzie mi to zajmowało trochę mniej czasu i już będę miała, wiecie, wszystko w małym paluszku. Dziś mam naprawdę kiepski dzień. Nie spałam do 3:00, bo w nocy miałam mnóstwo rozkmin odnośnie tej mojej terapii, które chciałabym właśnie też dzisiaj poruszyć. No i też Spinel miał jakąś niespokojną noc, bo do 2:00, 3:00 warczał i szczekał nam na przedpokój, mimo że nic tam nie było. No i dobrze, że był Dajci, bo gdybym siedziała sama z nim w chacie, to już bym sobie wkręciła, że na bank jakieś duchy widzi. Więc tak, wstaliśmy o 11:00. W sensie ja wstałam o 11:00, Spinel równo ze mną. I teraz idę na terapię. Tak, wiecie, ta terapia to jest taki skrót myślowy, no bo to są jeszcze konsultacje, jeszcze nie jestem w terapii, ale tak jest po prostu szybciej <laughs> powiedzieć. Dzień dobry. Wróciłam do domu, odhaczyłam jeszcze spacer ze Spinelkiem, no i co, za 2 tygodnie zaczynam już taką terapię. Cieszę się w sumie, bo ja myślałam, że idąc na to spotkanie nie będę miała o czym gadać, a się okazało, że tyle rzeczy się ze mnie wylało, że to w ogóle szok. I rzeczy, które byłam przekonana, że mam już, wiecie, przepracowane, okazuje się, że wcale nie i chyba one były bardziej stłumione, więc no dobrze zdać sobie z tego sprawę i będę działać, a tym czasem będę też robić sobie pazury, bo jutro nagrywam jakieś materiały, potem też mam 2 dni zdjęć, więc przyda się trochę doprowadzić je do porządku po tym, jak zerwałam całą hybrydę <laughs> przez stres związany z publikacją pierwszego filmu.
A jeszcze wracając do tematu terapii, to fajne jest to w sumie, że płacicie 200 za pełne zrozumienie waszych emocji bez obawy o jakąś ocenę. Spoko, bo powiem Wam, że zastanawiało mnie to, że opowiadając jedną historię się na maksa rozkleiłam podczas pierwszego spotkania i dużo o tym myślałam, bo ja tę historię opowiadałam już niejednokrotnie jakimś swoim znajomym i nie towarzyszyły mi aż takie emocje, chyba że na początku, no to wiadomo, ale już wydawało mi się, że się z tym oswoiłam po kilku latach. A tu się okazuje, że no niekoniecznie i dzisiaj też poruszyłam ten temat i właśnie często w obawie o ocenę trochę tłumimy te swoje emocje. A u takiej terapeutki, jeśli jest spoko flow, no to nie trzeba się o to martwić i trochę emocje puszczają, więc fajnie. Jest to na pewno takie oczyszczające. Okej, zaczynamy sobie od bazy. Dziś postaram się zapanować nad swoim perfekcjonizmem. I te paznokcie nie będą musiały być piękne, równe i w ogóle, bo ja właśnie jak tak siedzę i dłubię w nich, żeby były perfekcyjne, to się wkurzam i robię 4 godziny. Więc dziś zrobię sobie test, na ile potrafię być nieperfekcyjna, jak coś mi nie wyjdzie, i oleję to. Ale wiadomo, że też bez przesady, no nie chcę mieć patoli, w końcu idę na zdjęcia, więc nie może być wiochy. Minęło pół godziny, a ja skończyłam pierwszą rękę. No ewidentnie mam jakiś motorek w dupie. Ja jestem właśnie ready, czekam tylko na Dajdziego i jedziemy do centrum nagrywać filmy dla jednej z polskich marek. Mam 4 stylizacje dzisiaj do ogrania.
Wziąłem tylko ten kieliszek. Podoba się wszystko?
Chyba mnie trochę przewiało, bo mam tak okropne dreszcze. Siedzę ubrana w kilka warstw, na to jeszcze ciepły koc, a cały czas jest mi zimno. No i jest godzina 20, a ja właśnie wstałam z dwugodzinnej drzemki i najchętniej poszłabym dalej spać.
Dzień dobry, w środę, godzina 7:50, a ja już jestem gotowa do wyjścia i lecę na zdjęcia, ale takie nietypowe zdjęcia, bo będę pozować do obrazów. Do obrazów. I to już nasze takie drugie spotkanie z Lią, tej jego siostrą, która jest malarką, żeby właśnie porobić foty, zrobić jakieś Na tych zdjęciach mega różne, odjechane pozy, figury i tak dalej, żeby właśnie Lia mogła się inspirować przy malowaniu. No i chętnie bym Wam pokazała coś, co już namalowała, bo mówiła mi, że po ostatnich zdjęciach to miała takie natchnienie, że mogłaby nie wychodzić z pracowni, więc chciałabym coś Wam pokazać, jeśli mi tylko na to pozwoli. No i dziś będziemy znowu robić takie foty. Jestem ciekawa, co tam dzisiaj wymyśli, bo no jej kreatywność nie zna granic i mnie bardzo zaskakuje. Ej, to jest mój ulubiony obraz. Niestety nie jestem to ja. Dla mnie to jest zajebista świadomość, że ja w ogóle... Że to jestem ja, że ty malujesz patrząc na mnie.
Gdzie same te prace z tobą będą, wiesz, wiedziała, że tam byłaś taką muzą.
<laughs> No i dobra. I rób wystawę z moimi pozami, kurde. Sztos. W którym kartonie, w tym małym też mam się chować?
Ja nie wiedziałam, jaki rozmiar.
Tak? Dobrze, że to ty, a nie jakiś fotograf zboczeniec. Kochanie, pozuję do obrazu.
Bo wtedy taki, wiesz, jak zrobisz... O, jakbyś właśnie...
Wiedziałam, że się Lia na tobie nie zawiodę i wymyślisz najbardziej powalone rzeczy. No i po 2 godzinach mamy wszystkie foty. Teraz tylko czekam, aż Lia coś z tego naskrobie i zobaczymy, co namaluje. No już się nie mogę doczekać, serio. A jak zobaczę kiedyś wystawę z moją osobą, to już w ogóle odpłynę. Powiem Wam, że mam taką refleksję po montowaniu tego vloga, że to są głównie moje spacery z psem. No ale trochę takie życie, nawet tutaj sobie obok mnie leży, tak od kilku godzin, kiedy montuję. No i co ja będę Was oszukiwać? No tak wyglądają moje dni i rzeczywiście moje <laughs> życie mocno kręci się wokół psa. Więc mam nadzieję, że to nie jest dla Was problem, choć myślę, że w tym vlogu już pojawi się dużo więcej, jeśli chodzi o moją pracę, no bo ten tydzień też taki jest. Mam codziennie jakieś foty, prawie codziennie, a w zeszłym tygodniu miałam trochę więcej luzu i większość mojego czasu poświęcałam temu bąblowi kochanemu. Aktualnie jest godzina 22, a ja skończyłam montaż pierwszego weekly vloga, więc się jaram. Serio, cieszę się, że mam to za sobą i jestem pewna, że każdy kolejny montaż będzie już mi zajmował dużo krócej. No, wczoraj też był mocno zabiegany dzień i później czułam, jakby mnie coś pobierało, ale na szczęście dziś obudziłam się cała i zdrowa, odhaczyłam foty, a potem właśnie usiadłam do montowania. Jutro też mam sesję dla jednej marki.
Cykl cotygodniowy na Instagramie, czyli teraz robimy 4 stylizacje, czyli na najbliższy miesiąc.
Jestem właśnie po zdjęciach i poszło turbo sprawnie, więc super, jaram się i jestem na maksa naładowana pozytywną energią. A teraz lecę nagrywać dla Was jeden film i zaczynam montować kolejnego weekly vloga. Kurde, jest taka pizgawica, że jestem na zewnątrz chyba 3 minuty, a mam czerwone już dłonie, na maksa zimno i nie spodziewałam się tak nagłej zmiany temperatury. Jeszcze ostatnio się cieszyłam, że jest super ciepło. Tu, tu i dwie bułeczki. Super, dokładnie.
Jas, jas, jas.
Top. Zapomniałam o tym rosole, gdybym pamiętała, to bym wróciła jeszcze szybciej.
Szybciej.
No pięknie wygląda.
No i co, gotowanie w domu jest super, nie?
Mhm. Mhm.
Tak?
Jak z baru mlecznego, a nawet lepszy. I ten koperek nawet pasuje, co nie?
Mhm. Tak. I nie było wegety.
Nie było wegety, ani żadnej kostki rosołowej. Normalnie zamiast herbaty na spacer to rosół.
Mhm.
Kubek termiczny.
Mhm.
<laughs>
Wiesz, jak rozgrzewa, bo jest tłusty. I on
No. Właśnie nagrałam film z założeniami waszymi na mój temat i to było ciekawe doświadczenie, naprawdę. Zobaczyć, co osoby, które obserwują mnie na Instagramie, gdzie czułam, że nie za bardzo możemy się poznać jakoś tak bliżej, bo te krótkie formy filmów mi w ogóle nie odpowiadają, a na zdjęciach też niekoniecznie można pokazać swoją osobowość. No i zobaczyć właśnie, co te osoby sobie myślą, jaka ja w ogóle jestem. No i rzeczywiście trochę mnie zaskoczyliście, bo sporo tam musiałam zdementować. A w tle oczywiście Spinel mi piszczy, bo tak jak wielu z Was wydaje się, że on jest taki super wychowany, no to okej, no ja od samego początku przykładałam do tego naprawdę dużą wagę, żeby on był wychowany, ale no z siedzeniem w domu bywa naprawdę różnie. Dlatego czasem nagrywanie filmów jest dla mnie ciężkie, żeby tak usiąść i gadać. No bo to jest mały atencjusz, który cały czas potrzebuje Waszej uwagi. Lecimy na spacer. O, kto tu jest taki słodki? <laughs> A w tle ja sobie montuję kolejny film. Nie no, powiem Wam, że jestem w szoku. Wychodzę z mieszkania, a tu sypie śnieg.
Wow. Jeszcze w zeszłym tygodniu nagrywałam w tym miejscu, jak sobie ziewam w słońcu. A teraz sypie śnieg. No nieźle, kto by się spodziewał. Ale w ogóle dziś miałam naprawdę ekstremalną pobudkę, bo wstając z łóżka wdepnęłam w żygi Spinela. A teraz na spacerze wdepnęłam w gówno, więc chyba będę miała szczęście.
Chodź tu, pokaż swoje skarpetki. <laughs> Atencjusz. Spinelku, siad. My właśnie wróciliśmy ze spaceru, co na bank po mnie widać, bo jestem strasznie przemarznięta. W ogóle mam sine usta. Tak mi się dzieje, kiedy jest po prostu zimno. Ale miałam taką ciekawą rozmowę na spacerze właśnie z kumplem odnośnie wychodzenia z psami, że rzeczywiście często jest, że te spacery są takie bardzo relaksujące i fajne, szczególnie kiedy idzie się do jakiegoś lasu i ten pies się tak fajnie słucha i chodzi przy nodze, czy nie odbiega jakoś super daleko i nie ma też jakichś śmieci na drodze, które może wsuwać. Ale no często te spacery, no to jest po prostu obowiązek, do którego nie chce się zabrać. I nieraz mi się nie chce, ale gdzieś tam, wiecie, trzeba zagryźć zęby i wyjść na ten spacer. Więc żebyście sobie nie myśleli, że te spacery to jest zawsze taka super przyjemność, bo nie zawsze tak jest. No ale kocham go nad życie, więc czasem się po prostu zmuszę i wyjdę z nim na długi spacer, bo wiem, że po prostu tego potrzebuję. I byłam tego świadoma, biorąc psa. My właśnie lecimy na kickboxing.
Potwierdzam.
Tak. I najpierw trening będzie miał Daiji o 15:00. Ja sobie posiedzę godzinę, pomontuję film dla Was na wtorek i później ja wskakuję na matę.
Chcę powiedzieć, że w życiu trzeba dobrze zarządzać zadaniami i jak się ma chwilę, to warto sobie wyciągnąć laptopa i w tym czasie zrobić coś pożytecznego. I właśnie ty to robisz teraz, Klaudia, i to jest bardzo fajne.
Już chciałam powiedzieć, że to jakieś pierdololo, ale rzeczywiście <laughs> tak jest.
No tak, no i to jest bardzo ważne, żeby tak robić, bo mamy tyle samo godzin, wszyscy mamy 24 godziny na dobę. I tak jak zarządzamy zadaniami, jesteśmy wydajni, tak potem mamy efekty w życiu.
Dokładnie, jeśli chcecie częściej słyszeć Daijiego motywatora, to dajcie znać.
No, ostatnio to był sztos.
Czyli robimy challenge. Ja robię pierwszą rękę, ty robisz drugą i porównujemy.
Dobra. Lecimy.
Przychodź, idziemy. Dla mojego bezpieczeństwa.
No właśnie, bo jeszcze się znokautuję.
3, 4,
O, fuck.
Zmęczona?
Bardzo.
Ale masz tak.
Bardziej niż ostatnio.
Powiem ci, że masz taką tendencję, że po twarzy, po mimice twarzy nie widać, że jesteś zmęczona.
Serio?
Nie widać w czasie tego, nie widać, że jesteś zmęczona, a teraz tak usiądziesz i o matko.
Bo wiesz, ja cały czas staram się mieć wzrok bokserski.
Naprawdę. Eye of the tiger!
Ja też nie chcę się poddawać, więc muszę udawać, że...
Dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze się ruszasz i bardzo szybko łapiesz ruchy. Masz dobrą koordynację ruchową.
Kepsik po treningu.
Ej, ładnie twoje boksery, super. Mój to jest w ogóle jak stek na szaszłyku.
Trochę tak.
Nie?
Mhm.
Miło, co?